Egzaminach przedmiotach liczba zadań otwartych, czy takich zadań, w których zdający samodzielnie konstruuje wypowiedź, czy samodzielnie rozwiązuje, musi pokazać pełne rozwiązanie zadania z matematyki.
Gimnazjalny się różni egzamin? Czym się egzaminy różnią? Czym?
To jest jakby ta kwintesencjalna różnica.
Mają być znane czternastego czerwca. Byłe więźniarki K L Ravensbrück uczciły pamięć o zamordowanych koleżankach w siedemdziesiątą czwartą rocznicę wkroczenia Armii Czerwonej do obozu. Byłe więźniarki i rodziny więzionych oddały hołd ponad stu trzydziestu tysiącom kobiet osadzonych w obozie. Joanna Kiołca-Fryczkowska, która do K L trafiła Powstania Warszawskiego, mówiła, jak trudna jest dla niej ta wizyta.
A czym się one różnią?
Ja jestem dopiero drugi raz po wojnie w Ravensbrück. Unikałam przyjazdu tutaj. Najgorsze dla mnie to było, traktowano mnie nie jako człowieka, tylko nadano nam numery obozowe i traktowano nas przedmiotowo.
Czym się egzaminy różnią? Może się poróżnią.
No, zagrożenie życia to było stale.
Kto stworzył Boga? No właśnie.
Właściwie wieczorem kładąc się nie miało się pewności, czy przeżyje się następny dzień.
Imię Boże wyróżnia Boga.
Głód doskwierał bardzo.
Wielu uczonych uważa, że imię Jehowa oznacza On powoduje, że się staje.
Dla Alicji Lubeckiej przyjazd do byłego obozu Ravensbrück to okazja, by wspominać wszystkie zamordowane tu kobiety.
Jehowa pomógł zrozumieć znaczenie swojego imienia, kiedy powiedział do Mojżesza: stanę się kim zechcę.
To jest miejsce wyjątkowe. Wiemy o tym, ile osób zginęło tu, a bardzo niewielka grupa wróciła do swoich domów.
Kim zechcę się stać. Księga Wyjścia trzy czternaście.
Więc to miejsce dla mnie to jest święte, bo wiadomo, jak było i ile tych koleżanek tu zostało.
Szukaj. Tak więc imię Boga oznacza coś więcej niż tylko to, że On jest Stwórcą, bo On się stanie.
I dlatego ja tu przyjeżdżam.
Oznacza też, że sam Bóg i Jego dzieła stwórcze mogą się stać tym, czym trzeba, żeby zrealizował On wszystko, co postanowi.
W K L Ravensbrück i jego filiach Niemcy więzili ponad sto trzydzieści dwa tysiące kobiet. Najliczniejszą grupą więźniarek były Polki. Spośród czterdziestu tysięcy osadzonych przeżyło zaledwie osiem tysięcy.
Tytuły Boga opisują Jego pozycję i władzę, ale tylko Jego imię Jehowa wyraża to, kim On jest i kim może się stać.
Kandydujący w wyborach prezydenckich na Ukrainie Wołodymyr Zełenski nie przyszedł na debatę z ubiegającym się o reelekcję Petrem Poroszenką. Obaj w najbliższą niedzielę zmierzą się w drugiej turze wyborów. Mimo